Dzień dobry widzowie, dzisiaj nagrywam Battlefield. <laughs> Dobra, no, co ci się?
To teraz tego nie powiem, jak nagrywasz.
Dobra, to potem otwieram, otwórz złoty pakiet, mam 108 pakietów złotych.
Ja pierdzielę. No, co możesz znaleźć w tych pakietach w ogóle?
Boostery, akcesoria do tego.
Mhm.
Wróć. Premie, akcesoria, jakieś emblematy, inne premie.
Także jak mówiłem, myślę, że będziesz pójść na każdą lekcję oprócz Gegry. Tak na pewno myślę, że znaczy z Gegrą najmniej jestem pewien Gegry i Angola. Tak myślę, że na resztę mógłbyś przyjść.
I zobaczę, że pójdę.
A właśnie, co cię zapisać? Czy mówię, że ile? 14 ile?
Tak.
Dobra, myślę 14:30 tyle.
O, mam Tiruś, mam T-Rexa, jak fajnie, chwila.
O, ja tańczyć chcę. Może nauczysz mnie, jak tańczy się. Ja bujam się, bujam się.
Tańczy się.
Chcę. Może nauczysz mnie,
Nauczysz mnie, jak tańczy się. Ja bujam się, bujam się.
bujam się.
Lubię tą piosenkę.
Myślę, jakiego następnego killera kupić. Masz jakiś pomysł? Ale nie za hajs, tylko za walutę w grze.
Na pewno nie Karola. Oho.
Ho, ho, ho. Myślałem o... Nie, w sumie Plaga. Legion ma jeden fajny perk. Clown ma jeden fajny perk. Myersa nie kupię za to. Pokaż, bardziej. Tak, Oni mi się nie podoba. Plaga ewentualnie. Legion ewentualnie. Ma dwa. O, Spirit ma fajny perk. Ale nie mógłbym grać Spirit na pewno na was.
No.
Clown ma entliczek pętliczek.
Znaczy na pewno nie Antka.
Bardzo, no tak, mądry, bardzo dobry perk. Czy Freddy?
Ja po prostu nie gram, jak jesteś spoconą szmatą.
Blood Warden? Ewentualnie Leatherface ma tylko fajny perk Knockout i to tyle mi się podoba, bo Barby mam, a Sługi Franklina jakoś nie potrzebuję mocno.
No, zguba Franklina jest po prostu zabawna.
Jest wkurzająca.
Mnie bardzo bawi.
Knockout działa tak, że ocali wprowadzeni w stan agonii swoimi podstawowymi atakami nie są ujawniani innym ocalałym w odległości 32 metrów. Ocalali wprowadzeni w stan agonii swoimi podstawowymi atakami czołgają się o 50% wolniej przez 15 sekund, w tym czasie ocalali otrzymują efekt oślepienia. No czyli czy to kogoś powalę, to wolniej się porusza, nie widzą, gdzie on leży przez jakiś czas i on też nic nie widzi, żadnych aur.
Wiem.
Czyli on nic nie może powiedzieć, jak gadają i oni nie mogą go zlokalizować dokładnie. Więc muszą po omacku gdzieś mniej więcej szukać po, wiesz.
Miałem zrobić sobie opening z tych 100 pakietów, jak osiągnę 140 level, szczerze mi się nie chce.
No tak.
Jak osiągnę 140 level, to już pewnie będę miał z 200, więc...
Lecę teraz piramidką.
<laughs> Janusz piramidkę.
Ja tak ogarnąłem, że w sumie tym moim, jak mam Devoura i ten Hex of Undying, to zawsze pierwszy totem, który będzie zniszczony, tak czy tak, to nie będzie zniszczony Devourer. Bo jak zniszczą ten przeklęty totem, wiesz, tamtą klątwę, to Devourer dalej stoi.
Aha.
Jeżeli zniszczą Devoura, to tamten totem zamieni się na Devoura. Więc Devoura dalej będę miał, a tamta klątwa mi zniknie.
Że sobie praktycznie same premie do punktów.
Albo jeszcze albo ewentualnie jeszcze fajny właśnie był perk Hunted Ground od Spiritki.
Czyli?
Że niech zniszczysz totem, dostałem efekt narażenia.
Że padają na strzała?
No.
To jest irytujące.
No, ale jakie fajne. Łatwy perk. Jeszcze połączysz z Devourerem.
No na jakąś pizdę typowo.
Te perki są po to, by nimi grać. Niektóre są bardziej wkurzające, niektóre mniej. Więc wiesz, są właśnie...
Tylko, no stary, pizdy się tak tłumaczą, które nie mają umiejętności. Ja nie...
Często się mówi, no na przykład wiesz, Noed jest wkurzający perk.
Są łatwe buildy, są łatwiejsze, są trudniejsze, ale są też takie dla typowych ciot, którymi żaden szanujący się gracz nie gra.
No o tym mówię. Na przykład Noed jest grany albo w jakiś, jak po prostu chcesz zrobić grać Toxic Build, albo dla jakichś po prostu słabszych graczy. Ponieważ, no nie oszukujmy się, Noed jest dość chamskim perkiem, bo nagle jak już chcesz uciekać, jesteś wszyscy są narażeni i teraz weź lataj po mapie i szukaj jakiegoś totemiku, a jeszcze powiedzmy grasz na bagnie, no to nic nie widać. Co do mnie pisze?
Wiesz, kto jeszcze nic nie widział?
Tata. Co?
Wiesz, kto jeszcze nic nie widział?
No, na pewno dziecko Martyny.
Zamknij się! Jesteśmy na wizji! <laughs>
A ej, sam się zapytałeś.
Nie powiem tego drugiego. Znaczy powiem, ale później. O, dostałem ponadstandardowe.
Jest w tej piwnicy chłop.
Emblemat na battle logu. Pi. Dostałem to na pi.
Zgadnij, kto do piwnicy leci.
Ty?
Ty, laska nazywa się Midwich Lover i gra postacią, która wyszła z Silent Hilla, a ten Midwich to jest właśnie mapa z Silent Hilla.
Okej.
Tam jest jeden chłop.
O, Raptora dostałem. No, stary, jakby ci to powiedzieć, trochę minie czasu, zanim to wszystko otworzę.
Mnie się nie spieszy.
Trochę powinienem bardziej w lewo. Jeden hit. Masz Dead Harda, czy nie masz? Nie masz. Dobra, jeden stack na Devour jest. Podoba mi się mapa bagno, bo zawsze haki są daleko i znalezienie totemów to jest tak ciężka rzecz, że to szok. I meanwhile pada mi totem. Dobra. Tam biegnie jeden.
Rozumiem, że ludzie te złote skrzynie kupowali. Jest opcja, żeby kupić 5 złotych skrzyń za ileś tam złotych.
Zazwyczaj to do mnie dzwoni. Muszę odebrać.
Nic nie musisz. Więc widzicie, widzowie, tak właśnie z nim jest. Człowiek coś robi, rozmawia z nim jak z przyjacielem, a ten powie, nie, muszę sobie iść, bo coś tam, coś tam. Sobie, że jakaś laska do niego dzwoni. Sprzedał się. No jak to Kasper zresztą. On się lubi sprzedawać. Słyszeliście. Gra jak pis z jakimiś buildami dla ciot. To jeszcze gorszy niż po prostu, nie wiem. Brak mi słów. Lekko żałosne.
Dobra, wróciłem. W środę będziemy po ciebie.
O, i przyszedł. Dobra, kończymy. Ogólnie wyzywałem się na wizji.
Domyślam się.
No to z miłości.
A, no tak, też wiem.
<laughs> Jak zawsze.
Thank mean bathwater. Tu jakaś sierota wbiegła w Trail of Torment. Ty zostaw ten generator, bo ci jak sieknę w pysk, to się zesrasz.
Jeszcze więcej premii. CBJMS. Lubię tą broń.
Nie masz Dead Harda, to wiem. To, że go nie użyłeś, jest upośledzony. Nie mogę cię dać do klatki, bo muszę jeszcze jeden hak dostać, jeden stack na Devourze. Więc muszę ci prosić na haku.
O, dobra, dzięki widzowie. Z Bogiem.
Co, już skończyłeś?